W tym filmie pokażę, jak wyznaczyć pochodne cząstkowe pierwszego oraz drugiego rzędu. Pierwszy przykład wygląda w następujący sposób. Mamy funkcję z równa się e do potęgi 5x razy sinus x dodać arcus tangens y do potęgi piątej dodać 1. Następnie przechodzimy do wyznaczenia pochodnej cząstkowej po x i zapisujemy to w ten sposób oraz y traktujemy jako stałą. Widzimy również, że nasze wyrażenie to będzie pochodna iloczynu dwóch funkcji. Przypomnijmy sobie wzór na pochodną iloczynu dwóch funkcji, a więc pochodna pierwszej funkcji razy niezmieniona druga funkcja dodać niezmieniona pierwsza funkcja razy pochodna drugiej funkcji. A więc pochodna po x wygląda w następujący sposób. E do potęgi 5x razy 5 razy niezmienione wyrażenie w nawiasie sinus x dodać arcus tangens y do potęgi piątej dodać 1. Dodać niezmieniona pierwsza funkcja, czyli e do potęgi 5x i razy pochodna wyrażenia w nawiasie, czyli pochodna sinusa x to będzie cosinus x. Możemy sobie zapisać. No a wiemy, że jeżeli y przyjęliśmy jako stałą, no to pochodna arkusa tangensa y do piątej będzie równa 0 oraz pochodna z jedynki też będzie równa 0. Więc zostawiamy tylko e do potęgi 5x razy cosinus x. Teraz przejdziemy do wyznaczenia pochodnej cząstkowej po y, czyli x tym razem traktujemy jako stałą. Skoro x to jest nasza stała, to tym razem korzystamy ze wzoru liczba razy funkcja i z tego właśnie pochodna. Czyli wzór wygląda w ten sposób. Czyli c razy funkcja i z tego pochodna to będzie tak jak powyżej, czyli pochodna z liczby razy niezmieniona funkcja dodać liczba razy pochodna funkcji. Ale widzimy, że pochodna i wiemy, że pochodna jakiejkolwiek liczby to jest 0, a 0 razy funkcja też daje nam 0, więc zostaje nam tylko to wyrażenie. Więc wracamy do wyznaczenia naszej pochodnej cząstkowej po y i zapisujemy e do potęgi 5x razy i teraz będzie pochodna wyrażenia w nawiasie. Tyle, że teraz x traktujemy jako stałą.
Więc pochodna sinusa x będzie równa 0, natomiast pochodna arkusa tangensa y do piątej to będzie 1 przez y do piątej jeszcze do potęgi drugiej dodać 1 razy pochodna z y do piątej to będzie 5 razy y do czwartej. No i pochodna z jedynki to też będzie 0, więc teraz możemy to uprościć, a więc e do potęgi 5x razy 1 przez y do potęgi dziesiątej dodać 1 razy 5y do potęgi czwartej. Teraz przejdziemy do wyznaczania pochodnej cząstkowej drugiego rzędu. Drugi przykład wygląda w następujący sposób. Mamy funkcję z równa się e do potęgi 5x dodać y do potęgi piątej. Następnie postępujemy tak jak w poprzednim przykładzie, czyli najpierw obliczamy sobie pochodną cząstkową po x, czyli wiemy, że y traktujemy jako stałą, a więc nasze wyrażenie wygląda w następujący sposób. E do potęgi 5x dodać y do potęgi piątej razy 5. Teraz wyznaczymy pochodną cząstkową po y, czyli wiemy, że x traktujemy jako stałą. A więc tak samo przepisujemy e do potęgi 5x dodać y do piątej, tym razem razy 5y do potęgi czwartej. I tak naprawdę to były pochodne cząstkowe pierwszego rzędu, natomiast teraz przechodzimy właśnie do obliczenia pochodnych cząstkowych drugiego rzędu, a więc to, co było po x, jeszcze raz liczymy po x. A więc patrzymy tutaj na to wyrażenie i wiemy, że skoro liczymy po x, y traktujemy jako stałą, a więc wygląda to w następujący sposób: e do potęgi 5x dodać y do potęgi piątej razy 5 i jeszcze razy 5. Czyli upraszczamy 25 razy e do potęgi 5x dodać y do potęgi piątej. Teraz przejdziemy do wyznaczenia pochodnych mieszanych, a więc to, co było po y, obliczymy teraz po x lub odwrotnie. To, co było po x, obliczymy po y. A więc ja obliczę to, co było po x, obliczę teraz po y. A więc patrzę sobie na to wyrażenie i wyznaczam je po y, czyli e do potęgi 5x dodać y do potęgi piątej razy 5 i razy 5y do potęgi czwartej. Czyli mogę to sobie też uprościć, 25 razy e do potęgi 5x dodać y do piątej razy y do czwartej. Następnie to, co było po y, znów liczę po y. Czyli patrzę na te wyrażenia, no i liczę je po y. Czyli wiem, że x traktuję jako stałą, a więc będzie e do potęgi 5x dodać y do piątej. I tu widzimy, że znowu pojawia się wyrażenie pochodnej iloczynu dwóch funkcji, a więc e do potęgi 5x dodać y do piątej razy 5y do czwartej razy niezmieniona druga funkcja, czyli znów 5y do czwartej, dodać niezmieniona pierwsza funkcja, czyli e do potęgi 5x dodać y do piątej i razy pochodna drugiej funkcji, czyli 5 razy 4 20 y do trzeciej. I dalej możemy sobie uprościć, wyłączając e do potęgi 5x dodać y do piątej przed nawias i w nawiasie będzie 25y do ósmej dodać 20 razy y do potęgi trzeciej.